W tej ciekawości widzę pomysł na to, jak możemy poćwiczyć sobie, jak spróbować też głębiej słuchać.
Wydaje mi się, że to taka cenna jest twoja myśl o zaciekawianiu się jako takim bazalnym narzędziu. W ogóle rodzimy się z ciekawością. No, dzięki temu w ogóle mamy możliwości przetrwania, że zastanawiamy się, co tam jest, co jest za tym kamieniem, co jest w tej jaskini, czym jest to zwierzę. Ale też bazując jednak na swojej intuicji i odczuciach w ciele, czy to jest, na ile to jest bezpieczne, na ile mogę się zbliżyć. I to jest i słyszenie świata, co do nas dociera, i słuchanie też siebie, i to połączenie może jest ważne. I z tej ciekawości też tak pomyślałem sobie pewnej demokratyczności. Tak mi się przypomniały memy, żarciki, takie sytuacyjno-kulturowe i oba dotyczą szwedzkiej kultury pracy. A propos takiego zaciekawiania się, jedno to jak podczas jakiegoś napadu, ataku Szwedzi dyskutują na temat tego, kto ma się wysunąć i sprawdzić, co tam jest, i prowadzą debatę demokratyczną, kto ma pierwszy to zrobić. I to jest o pewnej zdolności do myślenia w sytuacjach ekstremalnych. Może to jest do przesady czasami oczywiście, bo jak jest zagrożenie, to też trzeba działać. Drugi przykład jest o tym, jak w takim obrazku jeden z pracowników, gdy siadają do stołu, pyta o zadania, które są do zrealizowania i terminy. Na co atak paniki następuje jednej z uczestniczek tego spotkania, a inny kolega mówi: słuchaj, my w tej firmie nie możemy przychodzić od razu do zadań, musimy się najpierw zapytać, jak się masz, co robić w weekend. I to mi tak przypomniało naszą rozmowę sprzed tego nagrania i poprzednich również, że rozmawiamy o podróżach, no bo tak się okazało, że mamy wspólne zainteresowania, nawet wspólne kierunki świata i że no nikt nam tego nie powiedział, że mamy rozmawiać o podróżach, ale to jest jakieś zagajenie, przejście ze świata zewnętrznego.
Tak.
Ty coś robisz dzisiaj, ja coś robię dzisiaj, coś nas łączy, żeby porozmawiać o czymś, co wymaga od nas dużej mobilizacji tutaj, słuchania, słyszenia, ale też koncentracji, żeby jednak być w miarę przy temacie. Przynajmniej ja mam w sobie tę perspektywę, żeby być przy temacie, ale jednak pozwoliliśmy sobie na to, żeby zrobić jakiś rodzaj połączenia, posłuchać, bo w tym jest w moim odczuciu też słyszenie, w jakim jesteśmy nastroju, że to jest taki element, który jest o słuchaniu, ale też może w pewnych momentach, bo wsłuchałem się w atmosferę, że jest to jakiś rodzaj luźnej, podróżniczej, też o otwartości postawie.
Cały czas mam taką nadzieję. <laughs>
I mi to pomaga na przykład, żeby trochę sobie pozwolić na swobodę, na podróżowanie w tej naszej rozmowie. I wydaje mi się, że to jest o wsłuchiwaniu się, o słyszeniu, nie tylko słuchaniu, ale to słuchanie pomogło. Bo najpierw słucham, a potem usłyszę i że to nie musi być nawet wcale takie intencjonalne, że jak jesteśmy w miarę tam optymalnie funkcjonujemy, ale to słyszenie wcześniej miało być po to, żeby zbadać. Okej, to możemy sobie pozwolić na chwilę takich luźniejszych dygresji, bo są te momenty wsłuchania się z kolei. Wydaje mi się, że to na tym polega to korzystanie z tego słyszenia, słuchania i przypominania sobie czasem o tym i takiego ludzkiego charakteru korzystania z tych zdolności. Choć czasem jesteśmy w takich momentach, kiedy nam tego brakuje, potrzebujemy tego przypomnienia. Właśnie to, co powiedziałeś, że może właśnie takim pierwszym krokiem, dość proste jednak, banalne, a wcale nie takie proste i wcale nie takie banalne, żeby się zaciekawiać w ogóle, żeby tak o, mieć tak na tapecie ciekawość, zaciekaw się.